Tak więc witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną Oska.
Witam.
Seria będzie nazywała się już wam dobrze znana, ale w trochę odświeżonej wersji i tam nie było sezonu. A tutaj zaraz wam wytłumaczymy, na jakiej zasadzie to będzie działało. Seria oczywiście będzie nazywała się tak jak nasza kiedyś tam poprzednia, czyli Gospodarze na hektarze. Seria będzie polegała na tym, że tak jak ja to kiedyś tłumaczyłem, bardziej to osoby wspierające oczywiście wiedzą. Polegać to będzie na tej zasadzie, że osoby, które wspierają mój kanał, chciałbym dać też coś od siebie i tak wspólnie ze wspierającymi będę chciał tutaj prowadzić taką serię stricte tylko z nimi. Wiadomo, że na każdym odcinku będzie ktoś inny, ktoś nowy, nieraz będę potrzebował jedną osobę, czasem dwie, a może i nawet zdarzą się trzy osoby. No i tak sobie tutaj właśnie będziemy na mapie Zdziechów właśnie tutaj działać na sezonie, tylko tyle, że mówię, Gospodarze na hektarze, odświeżona wersja na sezon właśnie z osobami, które tutaj wspierają właśnie mój kanał. Dlatego mówię, no tak jak powtarzam, chciałem coś jeszcze tutaj, że tak powiem, za to, że tutaj wspieracie mój kanał, również z wami poprowadzić. No i co? No i ogólnie od tego momentu, gdy ja to nagrywam, po pierwszym odcinku możecie pisać na mojego fanpage'a, bo kontakt ze mną będzie pierwszy poprzez fanpage, ale potem to już Discord, reszta to już pogarniamy, będę po prostu widział, ile osób mi tam napisało u mnie ze wspierających. Ogólnie ktoś jeszcze będzie miał tam ochotę do mnie ogólnie napisać, chce ze mną tutaj nagrać jakiś odcinek, czy nie chce. Oczywiście wiek tutaj nie gra roli w żadnym wypadku. Liczy się dobra zabawa, a więc może oprowadzimy Ocka po naszym tutaj tym pięknym gospodarstwie, które udało mi się tutaj zbudować. Także jak widzicie, Golfa dwójki tutaj również nie mogło zabraknąć. To jest nasz tutaj główny wóz, że tak powiem, do transportu paliwa, czy tam jakby coś zbrakło, czy by było przywieźć. Wiadomo, czasem różnie to bywa, na polu ktoś zapomni zatankować czy coś, no to wiadomo jak jest, nie?
No, a mogę coś powiedzieć jeszcze?
Tak.
No, jak wspierający będą pisać do ciebie na fanpage'u, to niech podadzą nick z YouTube'a i nick na Discordzie, jaki mają, nie?
Dokładnie, no właśnie dlatego nagrywam też z Oską, bo Oska to zawsze tutaj pomoże i dopowie jeszcze coś. Dlatego tak jak to było przedtem, tak?
Tak jak tam pod jednym postem co było, że możecie do mnie napisać właśnie z tym samym nickiem, który posiadacie na YouTubie, tak i na Discordzie, żebyście mieli. Wtedy tutaj sprawa będzie fajnie szybko do ogarnięcia. Nie będzie trzeba szukać, czy to na pewno takowa osoba. No i tak, no ogólnie zachęcam do obejrzenia całego odcinka, bo w szczególności tutaj osoby wspierające, a także które nie wspierają, a może kiedyś tutaj będą chciały również ze mną w przyszłości zagrać jakieś nowe, tak? Dobra, tak więc co my tutaj posiadamy? Posiadamy tutaj ogólnie 4 ciągniki na sam początek. Myślę, że wystarczą. Posiadamy tutaj właśnie Ursusa 1604. Pługi na razie no to są jakie są, no widzicie, no taki bidny trochę, ale jest. No jakieś tam garaże również są na gospodarstwie, obora, garaże, tak warsztaty i takie tam obecne właśnie tutaj, które zaraz zobaczycie. Kolejny to jest Belarus 1523 z pługiem czteroskibowym Pottingera. Też robotę robił, trochę nim tutaj porobiłem, bo musiałem wszystko fajnie przygotować. Tutaj w kolejnym garażu nie mogło zabraknąć oczywiście takiego ciągnika pociągowego, to ciągnik pociągowy na gospodarstwie, o wiesz jakie jest.
Ej.
3P <laughs> Ursus, tutaj mamy rozsiewacz Amazona 900 i opryskiwacz tutaj fajny 15 metrowy. Także fajne, fajne tutaj maszynki. Tutaj mamy oczywiście siewnik z hydropakiem do właśnie Belarusa czy tam Ursusa, one sobie tutaj spokojnie poradzą. Na razie jeden, jeszcze mają mi jeden zestaw tutaj przywieźć, a kiedy go przywiozą, no to jeszcze nie wiem, bo wiadomo, na jeden siewnik, na tyle pól co tutaj posiadamy, a posiadamy już wam pokazuję, no tyle co teraz wam tutaj pokazuję, czyli tam trójka, piątka, 33, 30, no troszkę jest tych pól, więc na jeden siewnik troszkę by to słabo mogło tutaj wyglądać, no ale jakoś myślę, że tutaj powoli tą serię rozwiniemy wspólnie i będzie ok. Oczywiście tutaj mamy,
Ty, jaką fajną przyczepkę masz.
no fajna, nie? Taka fajna jednoosiówka na belki do zwożenia, bo jak wiecie, będziemy tutaj, albo nie wiecie, ale już pewnie wiecie, <laughs> <laughs> będą tutaj właśnie belki okrągłe prasowane.
No. <laughs>
Silos na kiszonkę z łopon, tam najszybszy kość, bo co, zostały resztki, no to trzeba było zużyć te opony gdzieś. Szkoda tam kasy na utylizację.
A my używaliśmy kiedyś tą przyczepę, czy nie?
Nie.
Też właśnie widzę, że jakaś taka.
Tutaj są ogólnie dwa na słomę i na siano, tutaj miejsca zrobione. A to już dobrze znacie u mnie tam z serii, gdzie graliśmy sobie na live'ach. No i co, tutaj beczka już pełna RSM-u, wiadomo, pryski stąd będą brane. Mausery będą wielokrotnego użytku, czyli żeby sobie tutaj właśnie zatankować stąd nawóz, będziemy musieli kupić pompę, znaczy pompa już jest, tylko tutaj ją wziąć i zatankować z powrotem mauzerki, żeby potem szło to napełnić. Oczywiście nie mogło zabraknąć tutaj sieczkarni, która też wam bardzo dobrze znana, czyli Fiat Agri. Myślałem, że ona będzie tutaj najbardziej pasowała i dlatego ją wziąłem. No i spełnia swoją rolę, nawet to jest ta wersja, tak, to jest ta wersja, co tutaj pasażer nawet jest, ale to już tam jest git. Nieraz wiadomo, tutaj we dwójkę też będzie szło fajnie pojeździć, jak będzie chwila. Co tutaj dalej mamy? Tutaj chyba... Nie, podskoczę. Nie, tam nic nie ma. Dobra, tam jest puściutko. Ogólnie tutaj w tej stodole stoi jeszcze jeden ciągnik z turem. A jest to Zetor Proxima, elegancki tutaj ciągniczek. Myślę, że w zupełności na start da sobie tutaj radę. Oczywiście już nasiona, nawozy na takiej platformie fajnej HW przygotowałem. Naprawdę ta przyczepa mi się spodobała, nie? Ona fajnie tutaj się komponuje z tym wszystkim i fajna do transportu, tak jak widzicie, nawozów czy innych właśnie rzeczy. Oczywiście jak będziecie mieli jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach lub już do mnie na fanpage'u i wszystko dalej będzie wytłumaczone. Tutaj stoi właśnie paszowóz. Paszowóz, który ma pojemność 8000. Metaltecha. Bardzo fajny, myślę, że zda sobie tu egzamin. Ogólnie ta obora, z tego co wiem, ona obsługuje 40 chyba sztuk bydła. Czyli nawet dość tutaj będzie szło fajnie się porozwijać z tymi krówkami. Oczywiście tutaj manure system, fajnie, że jest. Oczywiście kombajn, no, kombajn jaki tutaj właśnie jest zakupiony, jest to Claas, bo jakby inaczej, jeden kombajn i będzie musiał tutaj spełnić rolę. No patrz, drzewo mi wyrosło w ścianie, widziałeś to?
No.
Także jest to Claas 108 Dominator z headerem 5,5 metra. Także robotę tutaj będę robił, myślę, bardzo dobrą i myślę, że spełni moje tutaj i nasze ogólnie, z kim tutaj będziemy grać, oczekiwania. Wracając jeszcze do tego, co tutaj mówiłem na początku, chciałbym jeszcze dodać, że gdy nam piszecie do mnie na fanpage'u, który jest właśnie w opisie, jest tam, jak podacie swoją nazwę, nazwę na Discordzie, resztę Sprawy typu modpack, kiedy nagramy, będzie to uzgadniane już ogólnie poprzez fanpage'a, tak? Także osoby właśnie tutaj zainteresowane, fajnie jakbyście już zaczęli pisać. Ogólnie dzisiaj zacząłem tak z Oską. Oska jakby nie było, też jest wspierający u mnie na kanale, więc dlatego się tutaj również pojawił dzisiaj, tak. Więc tak to wygląda. Beczka Wieltona 7000 litrów, fajna. Bardzo polecam serdecznie. Agregat tutaj rabę i taki mały kultywatorek również się znalazł na ściernisku, więc tak to wygląda. Ja tu przez płot, jo, jak ninja skoczę. Oczywiście przyczepki HW80 i Autosany D47 bodajże to są. Więc takie tutaj cztery przyczepki myślę, że w transport ogólnie dobrze pójdą, bo ogólnie gdy będą żniwa, no to wiadomo, jeden kosi, dwóch na transporcie, więc no tutaj nieraz mówię, osób będę potrzebował na odcinki. No i tutaj na razie jeden rozrzutnik do kiszonki zakupiony. Możliwe, że jeszcze coś tutaj kupimy. I tyle właśnie na ten temat. Idziemy tam jeszcze naprzód. Tutaj już jest łąka, ja tutaj ładnie żem to zrobił z tyłu gospodarstwa, łąka już ładnie tutaj zaczyna rosnąć. No i dobra, ja tam szybko skoczę naprzód, bo tutaj jeszcze w garażu zostały zakupione takie rzeczy jak prasa Warfarmy. Ale możliwe, że ja tą prasę wymienię na troszkę inną, a prawdopodobnie będzie to Sipma, ale to jeszcze zobaczymy, co tutaj uda się ogarnąć. Ale póki co jest Warfarmą, bo ona też sobie tutaj dawała dość dobrze radę. No i wiadomo, tutaj maszyny zielonkarskie, tak jak przetrząsarka, zgrabiarka, kosiarka. Jak wiecie, przetrząsarka na tej mapie odgrywa bardzo dobrą rolę, bo trzeba tą trawę, chcąc nie chcąc, dwa razy przetrząsnąć, więc troszkę tutaj roboty jest. No i silosy tutaj biny o pojemności 100 ton, więc jakoś tutaj to fajnie właśnie powinno pomieścić w większości tych naszych upraw, które tutaj będą właśnie robione na mapie. No i oczywiście tutaj jeszcze jeden silos na kiszonkę, bo jak wiecie, no 40 krówek, więc takie dwa silosy to myślę, że spokojnie tutaj wystarczą. Oskar, chciałbyś coś dopowiedzieć, bo może zapomniałem?
Chyba nie. No chodzi jeszcze o to, że po prostu jak skończysz turę z tymi wspierającymi, no to później od nowa znów będziesz nagrywał.
Tak, bo ogólnie jest wspierających jest około 20, więc zanim te wszystkie osoby się, że tak powiem, tutaj przewiną, bo nie wiem jak to inaczej nazwać, no to troszkę czasu minie, bo odcinki, tak jak w sumie nie wspomniałem, będą Jeden, maksymalnie może dwa w tygodniu, bo wiecie, to różnie też wygląda czasowo, bo to jednak trzeba się ugadać, nagrać, ja to muszę wtedy wiadomo obrobić, wrzucić, troszkę jednak to jest czasochłonny proces, ale jak już się tutaj ugadamy prędzej na fanpage'u, to potem już będzie wszystko z górki.
Jak tam.
No i wiadomo, jak przelecą wszystkie osoby, zacznę od nowa i tak będzie w kółko to właśnie brano. Chyba że komuś nie przypasuje, no to ta kolejność będzie właśnie zmienna, tak? No, dobra Oska, to my może jedziemy w pole, wybierz sobie traktor, chociaż się domyślam, jaki ty będziesz brał.
<laughs>
A i jeszcze troszkę.
Jasne, że 16, nie?
<laughs> Także tutaj możesz zacząć wtedy, a ja pojadę na jedno poletko sobie. Weź sobie wyjedź, ja bramę zamknę, bo sąsiad, wiesz, jakiś zawisny, tutaj jeszcze coś. A bo, co on tu kradnie, gulwa? Biorę sobie tutaj tego szatana. Jedziemy na pole, jeszcze może coś się na pewno przypomni. Jadę tam, gdzie Oska, znaczy jadę trochę dalej niż Osa na pole, bo wiadomo, on ma obrotowe, więc sobie tam spokojnie poradzi. No te odcinki, tak jak mówię, będą zależnie od tego, jaka akcja będzie do zrobienia. No i właśnie tak tutaj będziemy grać sobie ze wspierającymi, zawsze sobie porozmawiamy na jakieś tematy. No i myślę, że jakoś fajnie to wyjdzie. Dobra, ja sobie tu pojadę, już wiem na jakie pole, na 93. Więc ja sobie skoczę tutaj tędy, nic tam nie jedzie, nie, nic nie jedzie. Także jak jakieś pytania macie, no to mówię, śmiało piszcie. Do mnie na fanpage'a, te osoby wspierające. No i o, tutaj jeszcze po tych jest, po tych burakach, ale damy radę, ogarniemy ten temacik. No, jakoś powolutku, mówię, tutaj ogarniemy to. Tu będzie to wyglądało na odcinkach tak, że no, to, że ze mną ktoś nagra odcinek, to nie oznacza, że już ze mną nie będzie dalej grał, bo czasami będzie taka sytuacja, że będę chciał tutaj trochę prac nadgonić. Więc poza tym odcinkiem musicie się przygotować też na to, że jeszcze GPS-y mi się tu włączyły w Ursusie, czaisz? Takie tu bajery są. <laughs> Dobra. Tak więc czasami to będzie wyglądało w taki sposób, że będę potrzebować właśnie jeszcze, żebyście mi pomogli poza odcinkiem jeszcze tutaj nadgonić pracę polowe, więc myślę, że jakoś tutaj fajnie to wyjdzie i będziemy mieli okazję bardziej sobie tutaj porozmawiać razem. No i jakoś tę serię powoli tutaj zaczynamy w końcu działać. Jak już wleci pierwszy odcinek, to już potem z górki myślę, już następne odcineczki będą wlatywać. Tak jak mówię, jeden, maksymalnie dwa odcinki w tygodniu. Zobaczymy właśnie, jak to wyjdzie czasowo. No ale myślę, taka seria, która już trochę zapomniana, Gospodarze na hektarze. Myślę, fajnie taka seria typowo pasująca pod jedno gospodarstwo. Nie wiem, Oskar, co myślisz? Fajnie to tak pasuje, czy nie?
No tak.
No i tyle w sumie się dowiedzieliśmy. <laughs> No, więc tak to właśnie wygląda. Tak jak mówię, no odcinki tutaj będą różnie wyglądały od zależności prac. Mogą to być 25-minutowe, 20, 30. No, myślę tak do 30 minut to już chyba taki będzie VMAX już totalny. Bo wiecie, też nie ma co za długo przeciągać, bo tutaj ludzie to pozasypiają. Ale myślę, że fajnie tutaj tą serię sobie rozbudujemy i fajnie tutaj to wszystko właśnie wyjdzie. Ale widzicie, ja jestem za starami Ursusa, jak i koszuleczka też również Ursusa, więc elegancko, kurde, tutaj się zgadało, polska moc podtrzymywana pod każdym względem. Dobra, ja to będę sobie jeździć tutaj tak, bo tu inaczej chyba tego nie ogarnę. Tak więc mówię, chyba wszystko, co miało być dopowiedziane, no to jest dopowiedziane na temat właśnie tej serii, jak to będzie wyglądało. Zawsze coś ciekawego, zawsze coś nowego. No i myślę, że jeśli ta seria wam się spodoba, no to mówię, no to będzie to częściej nagrywana seria. A tak wspominając jeszcze serię, którą mieliśmy tutaj, gospodarczą prywatę. Na spokojnie, gospodarcza prywata również będzie kontynuowana. Musicie dać też mi troszkę czasu, jeśli chodzi o tą serię, no bo wiadomo, trzeba to wszystko poogarniać, bo jak mogę wam tylko tyle powiedzieć, że nie chciałbym nagrywać tej serii z gospodarczej prywaty na tej samej mapie, na której graliśmy obecnie, czyli na Woli Bródnowskiej. Chciałbym jednak czegoś nowego, innego. I prawdopodobnie nie będzie to wystartowane od nowa, tylko ciąg dalszy tych odcinków tamtych będzie, ale to jak mówię, wszystko w swoim czasie właśnie zobaczycie, jak tutaj to wyjdzie. Ci powiem, ty ten pług nawet bierze dość szeroko. Ursus masz co targać z tym pługiem, ty.
No to elegancko, a ile ty masz?
Piątkę ja mam.
No to robi robotę, nie?
Czekaj, dobrze mówię? Jo, piątka, piątka. No mówię, szóstkę nie biorę, bo to przecież to już nie da rady. To tam 12 na godzinę jadę, to i tak już jest no dość sporo. A coś mi nie zabiera tego wszystkiego tutaj, dobra, nie dorzuca coś. Ale ogólnie jest spoko. Tak więc myślę, chyba wszystko dopowiedziałem, co chciałem. Tak więc ogólnie zachęcam też do zostawienia łapeczki, z racji, że to nowa seria, myślę, że tych łapek pod tym materiałem będzie tutaj troszkę. No a myślę, jak te 200 łapeczek będzie, no to będzie chłop zadowolony, nie?
Mhm.
No, także tak to wszystko właśnie tutaj sobie wygląda. Mówię, resztę to będziemy już właśnie, tutaj będę się kontaktował z wami poprzez fanpage'a, który link jest w opisie oczywiście. Czytajcie opis, bo tam jest wszystko zawsze podane.
No i tak to tutaj sobie wygląda. Jeszcze chwilę sobie tutaj pooramy. No, ogólnie od następnego tutaj odcinka już będzie ktoś nowy. Zobaczymy, kto to będzie. I tyle w sumie tutaj na ten temat. Myślę, że fajnie ta seria się przyjmie na kanale. Tak jak mówię, zawsze to coś nowego. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś tam robił serię typowo taką farmingową. Znaczy ogólnie, źle powiedziałem, taką serię typowo ze wspierającymi, bo tam granie na multiplayer, ogólnie na live'ach czy coś, no tak mówię, kurde, może i fajne, albo i nie, ale lepiej będzie zrobić taką serię odcinkową, myślę, o wiele, o wiele bardziej to będzie fajniejsze, bo jednak te live'y są niepubliczne, potem wiecie, tutaj, a tak macie taką pamiątkę, że tutaj sobie pograliśmy fajnie, elegancko i fajnie tutaj czas sobie, że tak powiem, minął, tak? Tutaj wspólnie grając. No, tak więc myślę, że dojadę do końca i taki dzisiejszy ten odcinek, taki początkowy, 20-minutowy będzie spoczko. No i co? I od następnego tutaj właśnie odcinka, tak jak mówię, będzie wszystko tutaj już startowane, więc jakoś powolutku myślę, że damy sobie tutaj radę. Nie będzie to najgorzej, a może i wyjdzie nawet ok. To się okaże w ciągu dwóch, trzech odcinków, jak to będzie wyglądało. Ale jestem dobrej myśli i mam nadzieję, że wszystko tutaj fajnie przebiegnie, tak jak to mówię, pomyślnie. Dobra, ja sobie tym Ursusem tutaj stanę na końcu pola. No, także pamiętajcie, zostawcie łapeczkę w górę, lecimy po 200 łapeczek. Myślę, że damy radę wbić spokojnie te łapeczki. No i co? I widzimy się już w kolejnym odcinku. Pamiętajcie również o subskrypcji. Także był ze mną Oska.
Na razie.
Także trzymajcie się, cześć!